Diabeł? Nie, bo się zachłysnę nim. Czemu mam od piątej minuty? Bo wszedłem zobaczyć, o czym jest ten film, ale nie oglądałem. Monialdo, dziękuję za dziewięć miesięcy. A, widzowie, widzowie, jak coś, nie wkurwiajcie się na mnie, ale ja dzisiaj dostanę... Nie słychać filmów? Ja dzisiaj dostanę szału, zatem e, ja po Amongu, ja dzisiaj spierdolkę robię, widzowie, no bo się nie da w takich warunkach po prostu streamować. Jutro od Zachy pożyczę mini Exilera, e, zatem e, dopiero jutro będziemy robić Życie jest dziwne i tak dalej. Bo dzisiaj szału dostanę, bo ja siebie nie słyszę, ja nie, nie da się, jak nie da się prowadzić streama, jak ja siebie nie słyszę. Nie da się! Dobra, Wavelink brał, Browser? Czy teraz słychać? Teraz to ja nie słyszę. Mm. To teraz to i ja nie słyszę, zajebiście. E, pff, Wavelink Music. Muzyka dla moich uszu ten a więc. A teraz go słychać? Napierdala głośno, co? Dziękuję, Makinzo, za cztery miesiące. Tylko teraz będę musiał ściszać tak, jak jest mi dobrze, bo chyba było za głośno, co nie? Tak jak ściszyłem, jest ok? Teraz jest ok?
Podobno podobają wam się filmy, na potrzeby których chirurgicznie usuwam miotłę z przestrzeni między moimi Gluteus Maximus. I
Co jest ze ścianą Awięca? A, to jest firanka, on ma tam okno. Ja myślałem, że on ma... Ja myślałem, że on ma tutaj porozwalaną ścianę, że jest jakaś niedokończona, niewybudowana, czy coś, a to firanka jest.
ja nawet na taki zabieg jestem całkiem chętny. Bez miotły jest mi zdecydowanie wygodniej, ale... Sprawa jest poważna. Rafał
Kurwa, Mati, poczekaj, sobie twój nick zapiszę. Dobra, to już mam oficjalnie dwóch kumpli do zagrania w Brawl Starsy. Dzięki, Mati. Różowa. Przepraszam! No, przepraszam! Już różowa, dziękuję za piętnaście. To tego, ja, czy ja cały czas będę mieć pecha, że dajesz donate'a, olewasz albo cię nie słychać. No kurwa, to dlaczego dajesz donate'a w momencie, kiedy widać, że mi mikrofon nie działa, nie ma dźwięków na streamie? No to właśnie nie dawaj! Ach. Adero, dziękuję. Jinx, stuwa, dziękuję. Przyda się na tego Go X L R-a. Jeszcze tysiąc czterysta widzowie i zbierzemy. Mikro się zjebało i muzyka full na pizdę jest. Dzięki, Adero. Różowa, mój kot, ja bym mnie dzisiaj nie poznawał. Biedna, ja cały czas mnie gryzie. Współczuję. Czy to był ten donate, który, przez który wysłałeś później dziesięć i później piętnaście złotych?
Okej. Pozdrów kota.
Brzozowski. Co o nim myślicie? Rafał Brzozowski nie zakwalifikował się do finału Eurowizji. Moja polskość umiera. Dla mnie Rafał Brzozowski nie przegrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca.
Mnie to obchodzi. Więc zostanie złożony protest.
T V P, myślę, że wszyscy czekamy na odpowiedź, czy nie przejście Rafała Brzozowskiego do finału było spowodowane tym, że Trzaskowski się nie pojawił
O kurwa, Watkel, ty dałeś w cholerę giftów. Dziękuję ci ślicznie za pięć tych, matko. Donaty słychać, ale bardzo cicho, nie mogę tego zmienić. Nie mam jak. Boże, Watkel, dziękuję. Ej, idę po tego. Krople do nosa, bo mnie wyzywacie, że sapie. Kurwa, alergię mam, okej? Życzę wam, żebyście nie mieli alergii, bo to jest bardzo nieprzyjemne, kochani widzowie, i wkurwiające. Ale... Już, kurwa, uspokoić się! Nawet nie było mnie dwudziestu sekund. Nawet nie poszedłem. Byłem pół sekundy w tej łazience i wy już tak spamujecie. Uspokoić się. Uspokoić, widzowie. Zwariowani widzowie. Jeszcze to czaterino mi się rozpierdzieliło. Miałem tak ładnie ustawione, a teraz wygląda jak gówno totalne. Chuj, robi speedrun ustawiania czaterino, bo nie da się tak. Font dwanaście. O, always on top? Tak, zawsze na szczycie. E, e, e. Gdzie się robi separate? Separate. Emotes? Nie. Streamer mode. Gdzie jest tego separate? No gdzie to jest? O, o tu, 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 te dwa. O, o, o. Jak ci poszło? A ile to trzydzieści osiem stopni to będzie w Fahrenheitach? Ile to będzie w Fahrenheitach? Dobra, zapisałem sobie, dobrze.
w pracy. To jest coś, na co odpowiedź musi poznać Polska.
A jak ci poszło?
Zróbcie po prostu taki segment, gdzie informujecie, czy Rafał Trzaskowski był dzisiaj w pracy. Będzie wam łatwiej. Dla mnie sprawa jest w sumie prosta. Należy wystąpić z Europejskiej Unii Nadawców. Najlepiej wystąpmy po prostu z całego kontynentu i załóżmy własny, na terenie którego państwa członkowskie, w skład których będzie wchodzić Polska, będą mogły rywalizować w swojej własnej Eurowizji. I
Kiedy Dziady Polskiego
Że zawał kiedy
Dobra, Tryczek, przestań się ze mnie naśmiewać, okej? Czasem tak w życiu bywa, że życie pada nam najlepsze fi- figle. <laughs>
W tym konkursie w końcu wszystkie państwa członkowskie będą w stanie docenić wystąpienie Rafała Brzozowskiego. Wystąpienie miało przecież całkiem sporo zalet. Podobno według wywiadu udzielonego Radiu Z przez samego Rafała Brzozowskiego, Brzozowski przygotował na nie sekretną broń. Czyli jak czytamy dalej, specjalne garnitury, które są bardzo rozciągliwe i można w nich robić różne wygibasy, taneczne układy. Co dalej? No, Rafał Brzozowski nawiązał w teledysku The Ride do pięknych polskich symboli dawnych lat.
Nawiązuje do naszych pięknych polskich symboli dawnych lat.
Także może
Vienna, Vienna,
Nie słychać tego. Cały czas. No i... A nie, chyba teraz było słychać już. Do... Było słychać donate'a, czy nie? Słychać już. To dobrze. Pozdrawiam cię, Różowa. K C, kochana jesteś, dziękuję to ślicznie za twoje donaty. Pójdą na to, żeby ten dźwięk nie był taki chujowy. Nie było słychać? To ja nie wiem, jak to zrobić. Ale to nie, za nie zadziała, chomik, niestety.
sixteen eighty-three. Mówi wam to coś?
neony z lat osiemdziesiątych. Totalnie symbol Polski i to, co nas wyróżniało
Leciutko słychać, a ja nie wiem, jak to mogę podgłośnić. Nie, nie mam jak tego podgłośnić. Nie mam jak.
na mapie. W ogóle szybkie wtrącenie na rzecz sponsora ostatniego odcinka i połowy mojego kanału, nie ma się co oszukiwać. Letyshops, które przedstawiałem wam szerzej w ostatnim odcinku, w tym miesiącu online. Jeszcze zalety można by naszemu narodowi, występując praktycznie o papieskiej.
Zachęcam do skorzystania z Letyshops z polecenia AWIĘCA, ponieważ robi dobre filmiki, ale nie chce mi się oglądać tej reklamy.
A skoro już jesteśmy przy papieskiej, w sto pierwszą rocznicę urodzin Karola Wojtyły ruszyła rekrutacja na studia Janopawłowe. Jakby ta nazwa naprawdę gdzieś funkcjonuje.
Studia Jana Pawłowe.
Instytut Kultury Świętego Jana Pawła drugiego w rok po swojej inauguracji na Papieskim Uniwersytecie w Rzymie poszerza zakres działalności i uruchamia roczne studia poświęcone zgłębianiu dziedzictwa intelektualnego Jana Pawła drugiego.
Co jest? Co to ma być? Co? O kurwa!
Podejrzewam, że duża część internautów może z całą pewnością powiedzieć, że przeszła już w swoim
Dobra, widzowie. Ole X P L, matura, kupujemy szybko zdany papierek yy, i trzeba się dostać na te studia. Wreszcie są studia dla mnie.
życiu studia Janopawłowe, korzystając z polskiego internetu. Co prawda, studia niestety będą odbywać się w Rzymie. Osobiście uważam to za skandal, dlatego że czołowe polskie uniwersytety, nie wiem, warszawski, jagielloński, do tej pory nie wprowadziły w swojej ofercie studiów Janopawłowych.
Kurwa! No Kartes, uspokój się. Zalało mi się.
Szanowni akademicy, trzeba iść z duchem czasów. W ogóle, jeżeli jesteśmy już w temacie dobrego wyczucia potrzeb i gustów młodzieży, kojarzycie taką postać jak Marcin Mazur?
Cześć, mam czterdzieści dwa lata i od ponad tysiąca dni nagrywam nowe
Nie. O nie.
Obecnie vlogów jest już nawet tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć. Przy takiej liczbie mój skromny dorobek czterdziestu siedmiu filmów. Cała pozostała działalność kanału A Więc to Mandela Effect. Te filmy nigdy się nie wydarzyły, ok? Moje czterdzieści siedem filmów, które w całej karierze wyprodukowałem, wygląda przy tym dość skromnie. Więc pozostaje mi życzyć panu co najmniej siedmiuset ośmiu kolejnych fascynujących vlogów. Pan Marcin w większości skupia się na relacjonowaniu życia swojego i swojej najbliższej rodziny, ale moją uwagę przyciągnęła nieco nowsza, można powiedzieć, seria filmów na kanale. Także pogadajmy teraz o ludziach tak starych, że przestają być na bieżąco z internetem. Nas to z całą pewnością nigdy nie spotka, a szczególnie mnie. Waszego ulubionego, młodego
To ja? Spierdalać. Czy widzieliście Tomka Działowego? Widzieliście Gimpera na przykład?
internauty.
Pogadajmy teraz o ludziach tak starych, że przestają być na bieżąco z internetem.
Wiecie co? Zmieniłem zdanie. Pan Marcin jest bardzo młodym człowiekiem. Młodość kończy się wtedy, kiedy różnica między datą jej zakończenia a moim obecnym wiekiem jest tak duża, żebym się nie musiał tym przejmować. Kocham Fortnite. Yy, chcecie V-Bucksy? Kurde ten. Proszę
Kurwa, a więc jesteś boomerem, już oni od dwóch lat nie grają w Fortnite'a. Jesteś już do tyłu. Właśnie o to chodzi. Kiedy myślisz, że jak mo- kiedy myślisz, że kogoś prześcignął internet, kiedy internet prześcignął już samego ciebie. Mm.
przestańcie mi wysyłać wiadomości, gdzie nazywacie mnie perwuja. Wydaje mi się, że jeszcze troszkę lat mi do tego zostało. V-Bucksy. Dzięki
Ty już staruszek, a więc jesteś już nie wuja. Wuja to jest Nitro, on jeszcze coś ogarnia.
kanałowi Prostracji zacząłem ostatnio odkrywać taki dziadkor polskiego internetu. Okazuje się na przykład, że jest w ogóle taka persona jak TikToker Disco Rolka.
Spróbujcie przestalkować samych siebie.
Kurwa, jeszcze raz podłączę ten mikser, może zadziała.
Wpiszcie w Google swoje nazwisko, imię, może niki. Będziecie zaszokowani. Będziecie zaszokowani tym, co znajdziecie na swój temat. Niektórych szokują te krótkie filmy, w których robię research przy pomocy Google, nawet nie ujawniając jego wyników często.
Nie, ni chuja. Nie, nie działa. Nie działa. Kurwa! Kinderek! Kinderek, mam pytanie. Czy ty jesteś targetem Kinder Niespodzianek jeszcze? Wiesz, jednocyfrowa liczba przy wieku? Przecież obejrzymy. Miałem problemy techniczne. Jest napisane w tytule. I tak będzie. A dlaczego jest ci smutno? Z jakiego powodu jest ci smutno? Jaka moja akcja sprawiła, że jest ci smutno? Co? To, że oglądamy coś innego, a nie teraz o to?
Dlaczego jest ci smutno? Uspokój się.
Bo nie na tym polega ta zabawa.
Pan z siwiejącą brodą, który jeździ po mapie Polski i odnajduje miejsca zamieszkania popularnych tiktokerów.
Niestety filmy, na których prześwietlam Marysię Jeleniewską na TikToku, zostały zablokowane, szkoda, bo obejrzało je kilkaset tysięcy osób w bardzo krótkim czasie, za to dziękuję.
Kurwa, przestać płakać.
Teraz
Nie płaczcie.
znajdziecie je na moim YouTube
Just nie płacz, czat. Just nie płacz.
Discorolka, link klikalny tutaj na profilu tej aplikacji.
A potem po nagraniu swoich materiałów, gdzie praktycznie daje wskazówki, jak ich odnaleźć, dziwi się im, że są na to oburzeni i że nie chcą schodzić sto razy na godzinę do drzwi, żeby rozdawać cukierki dzieciom, które do nich przychodzą po tym ujawnieniu.
Wyciekł mój adres. Pod moim domem stały tłumy dzieci.
Ty jako idol powinieneś kupić torbę cukierków, zrobić sobie z nimi
Jak przecież widz mnie szantażuje emocjonalnie, że jest mu smutno, bo filmiku nie oglądam w, inter- w internecie jeszcze. O. O, i proszę, i proszę, i...
Wracając do pana Marcina Mazura, niestety okazał się on być kolejną osobą publiczną, która zdecydowała się zabrać jakże potrzebny głos w jakże ważnej sprawie.
Dziewczyny, słuchajcie, znacie aferę z Natsu?
Elo mordo, dziękuję za gifta.
Ja, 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 ja.
Chciałbym jako ojciec porozmawiać na ten temat.
Nie będzie ze mną gadał na taki temat.
Nie będziemy rozmawiać na takie tematy?
Tego jest internet.
O, tego jest internet! Ale to ja mogę
Zostaw go, Dominik, on już sobie przerwę zrobił. Czemu jeszcze tego, on już leży, już go nie kop.
ci dużo rzeczy podpowiedzieć. I oglądamy razem filmik, czy nie?
Jezu, nie, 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 nie rób tego. Proszę, stop. Zatrzymaj się. To jest granica, którą stawiam ja, jako ich samozwańczy reprezentant, który też jest młody. Kocham Fortnite.
Jak to nie będziesz ze mną oglądać? Tutaj gołe babki i tak dalej, nie?
Nie.
Hmm. Ja się wychowywałem na książkach Lwa Starowicza, profesora Lwa Starowicza. A teraz
Jego syn to jest takie odzwierciedlenie, kto pytał, przychodzi ci stary z kamerą, pyta się coś ciebie, jeden, drugi, trzeci, czwarty raz, odpowiadasz mu nie, a on bierze kamerę i pierdoli do siebie, ma na ciebie wyjebane już i po prostu nagrywa siebie. Nie, Kinderek, ty nie jesteś, ty nie jesteś tutaj moim fanem, tylko ty jesteś trzydziestoośmioletnim komisariuszem tutaj policji, który jest w wydziale śledczym i chce złapać streamerów, którzy rozdają dzieci, tego, nie dzieci, tylko cukierki swoim e, e, widzom. Ja nie rozdaję niczego. Ja niczego nie daję. Nawet atencji.
Teraz wychowuje internet.
Ach, tak! Książki profesora Starowicza. Do tej pory je wspominam. Nie było w nich co prawda zbyt wielu ilustracji, ale czasami w niektórych można było znaleźć portret profesora Starowicza, który może najpiękniejszy nie był, ale internetu wtedy nie było, więc radziliśmy sobie z tym, co mieliśmy do dyspozycji. A przecież komuna musiała zostać obalona.
Czy tylko mi przypomina to nieco stare filmy Jakuba Czarodzieja?
Dobrze jest być człowiekiem starej daty, bo można nieźle się bawić i śmiać z ludzi nowoczesnych.
Ganomin, dziękuję za dwa miesiące.
Clue tej części filmu jest takie, że najpierw na film, którego drobne fragmenty właśnie widzieliście, polecam zobaczyć całość, najpierw zwróciła na niego uwagę prostracja, o której następnie powstał film pod tytułem Feministki bronią Natsu. Potem temat przewinął się na streamie Mandzia, więc nie zgadniecie, o nim również powstał film. Mandzio, sługa kobiet i facet bez jaj. Temat przewinął się jeszcze u Zeba i to totalnie nie zgadniecie, tego się nie spodziewaliście, prawda?
Raspberry, dziękuję za suba i Sasanka, dziękuję za dwa miesiące.
Film Zebo wyjaśniony. Podoba mi się, że kanał pana Marcina Mazura zmienia się w taką encyklopedię youtuberów. A P News, uważajcie, konkurencja wam wyrasta.
Napisałem mu komentarz, żeby się spotkać na live'ie.
Ja w twoim wieku byłem starszy. <laughs>
No ale oczywiście no, nie będzie ze mną <laughs> rozmawiać na live'ie. Kolejna gnida, która potrafi nagrywać,
Ej, a imagine, ja bym dzisiaj, nie wiem, jest alternatywny wszechświat i w tym alternatywnym wszechświecie dzisiaj musiałbym rozmawiać z Marcinem Mazurem. Przecież ten chłop by nagrał na mnie trzy filmy za to, że ja sobie zalałem interfejs audio i mi nie działa, a miałem z nim gadać. Kto cię pytał, Adero?
<laughs> ale już spotkać się nie bardzo, no nie? Tak to jest łatwo, przed kamerkami.
O mój Boże, to jest taki totalny... A, tatuś tok.
Tylko co, nie spotka-, nie będzie się ze mną spotykać, bo nie? <laughs> Tego nie rozumiem.
Kurwa, znowu.
Kiedyś to jak mieliśmy problem, to było zgromadzenie walne pod trzebakiem, dawanie w tubę i potem każdy wracał do oglądania profesora Starowicza, dopóki rodzice nie wrócili jeszcze do domu z kopalni.
Gratuluję, Mazur.
Teraz to wszystko przez ten internet.
Wydaje mi się, że Mandzio jako dorosły człowiek może całkiem skutecznie samemu decydować o tym,
Jest, zostałem nazwany dorosłym człowiekiem. <laughs> Największy komplement, na jaki mogę liczyć.
Na co przeznaczać swój własny czas? Szczególnie, że może na przykład nie czuć się pewnie z konfrontacją face to face, bo hej, nie każdy ma taki charakter, że dobrze sobie poradzi w takiej żywej, żwawej
Czy on mnie nazwał właśnie pizdą, ale tak okrężnie? Ah. Boże, Kartes, ogromne pieniądze, dziękuję ci ślicznie. <laughs> To prawda. Ah, dobra. Dobra, Kartes, weź już. Weź już, Kartes, daj mi spokój już. Naprawdę, zaczynam sobie streama, jest taka chillera utopia dzisiejszy dzień, takie w sumie trochę spanko, w sumie tylko wyłożyć nogi na biurku i pójść spać. E, a ja sobie zalewam interfejs audio, muszę przekręcać mikrofon, konfigurować to na streamie, o ja pierdzielę, no tyle stresu nie miałem przez ostatnie dwa miesiące.
dyskusji i w tym nie ma nic złego. Niektórzy po prostu wolą na spokojnie formułować swoje myśli. Polecam co po niektórym osobom przedstawionym na dzisiejszym materiale. Nie no, ale w sumie ja się zgadzam. Powinno dojść do konfrontacji. Ja, jako samozwańczy arbiter takiego spotkania, proponuję ratusz w Ciechanowie.
Czarny, dziękuję za sto bitsów.
Jutro o piętnastej. E, Mandzio potwierdził mi już, że będzie na miejscu.
Kurwa, nieprawda. Jezu, dlaczego ja się o tym dowiaduję z filmu? A więc kiedy ja ci pisałem, że zrób sobie ze mną co tylko chcesz na privie na Twitterze, nie chodziło mi kurwa o to. Czemu ty wszystko tak interpretujesz nie tak, jak powinieneś? Ech.
Tak było, nie zmyślam. Proszę przyjść w niebieskiej kurtce, żeby był jakiś znak rozpoznawczy.
Ale świat się nie zmienia. Mieliśmy papieża, to zmienia wszystko. Jakbyśmy nie mieli papieża, to by już nic z tego kraju nie było.
Tak, trzeba być troszkę starszym, żeby wiedzieć, że papież przyczynił się do tego, jak mocny i silny był katolicyzm w Polsce.
Może gdybym poszedł na te studia, ja na... <laughs> Gdybym poszedł na studia o Janie Pawle drugim w Rzymie, to może bym wiedział.
<laughs> Wiesz co? To jest dobre. Komentujesz, ale nie masz jaj, żeby porozmawiać na żywo.
Czy możemy przestać gadać dzisiaj o Janie Pawle drugim? Jeżeli te luźniejsze odcinki miałyby się na tym kanale stać serią, to w tym tempie będę potrzebował zrobić specjalny segment. Co w tym tygodniu działo się w uniwersum J P dwa? Kącik Jana Pawła drugiego. Dwie minuty.
Kurwa, tak, ja poproszę, ja bym chciał oglądać, a więc kącik Jana Pawła drugiego. Możesz nazwać ten segment programu Watykańczyk.
Julia, dziękuję ci się za pół roku. Dziękuję, Kinderek. Kurwa. To nie, nie jest zbyt wys- to chyba moje streamy nigdy nie były na zbyt wysokiej poprzeczce, skoro stream, w którym się rozpierdolił ten mikrofon, nie działa interfejs audio, nie słychać donate'ów, nie wiadomo, czy będzie słychać kogokolwiek na Discordzie, jest w sumie zajebistym streamem. Chyba ta poprzeczka nie była zbyt wysoko. <laughs> Streamer, odpisz mi na Discordzie. A, już ci odpisuję, Wojr. Dziękuję za sto lat. E, miniaturka jako miner z Patmasem i rundy jako snitch. Wygrana, wygrana nową klasą impostora w Among Us. Łatwo? O, o, o.
Tydzień w tydzień najnowsze doniesienia ze świata papieża. Poza tym zarzucę pan Mandziowi, że ten nie odważyłby się powiedzieć to panu w twarz.
Oho.
Pan też Jana Pawła drugiego komentuje przez internet, a nie w... Doprawdy żenujące.
A, ale to już było tak? Kurwa. Wojr. No. Była miniaturka z górnikiem, z minerem. A było napisane... O kurde, czyli już było z minerem. Eee, a była tam jakaś akcja inna?
Widzisz, to jest materiał odnośnie Zeba i, e, i ja go wyrzuciłem, czyli go nie będzie w tym filmie.
Całą rodziną.
Podoba mi się koncept nagrania filmu na Zeba, nie opublikowania go, a następnie pokazania tego na drugim filmie, na którym pokazujemy to, na co odpowiadalibyśmy w tamtym filmie, tylko że odpowiadamy na to teraz. Już było wstawić tamten!
Całą rodziną na tej kanapie leży i ja pierniczę, ty. Jak on ma rodzinę jakichś fitnessowców, ja...
I, I śmieje się, że całą rodziną na kanapie. Zebo, musisz wiedzieć, że ta kanapa, my pomyśl troszeczkę, chłopcze, ta kanapa się rozkłada.
Oj, chłopcze, czy mogę prosić o epicki dźwięk bicza? Zaorane, nie ma czego zbierać, kanapa się rozkłada, e, a to totalnie nie był głupio rzucony żart.
Czekajcie, Wojr napisał, ze Zniczem było tak, że cię diabeł zabił, ale cię Time Lord wskrzesił i nie chciałeś go wydać, ale zabił Grawa przy tobie i zreportowałeś, powiedziałeś się, a, dobra. Dobra. Zgino... Dobra, to tytuł. Zginąłem, ale zmartwychwstałem i wygrałem I wygrałem jako snitch w Among Us. O, o, o.
Żart, a poważny zarzut ze strony Zebo w pana stronę. To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, siedzę na kanale, a więc nagrywam film i bronię w dodatku użytkownika zebo kropka p l. Pora umierać.
Nie, on ma tą zabawkę, co ja ostatnio kupiłem. Muszę ją wyrzucić albo spalić. Widzowie, ja takie coś w smyku kupiłem za trzydzieści złotych.
Pokaż mi, pokaż mi.
Dlaczego rozmawiamy o buttplugach? W tym wszystkim najbardziej urzeka mnie narracja, że
Niech powie, co powoduje, co, co może się stać, decydując się na szybki zarobek, łatwy, szybki zarobek, popełniając błędy, robiąc głupie rzeczy. Niech te młode dziewczynki dowiedzą się właśnie na podstawie, na przykładzie Natsu, Natalii, żeby czegoś takiego nie robić. Bo skutki takiego łatwego zarobku mogą być katastrofalne, a decyzje mogą zniszczyć reputację niestety na całe życie.
Panie Marcinie, jest pan vlogerem. Nie wiem, jak to panu inaczej <laughs> powiedzieć, ale pan też pracuje z kamerkami dla łatwego zarobku. I nie ma w tym nic złego, ja też to robię, ale wie pan...
Jeżeli uważasz, że to jest normalna praca, to idź do rodzica i powiedz mu, że słuchaj, tato, mamo, ja uważam, że rozbieranie się przed kamerkami to jest normalna praca. Idź i to powiedz i zobaczymy, co usłyszysz od rodziców. Jedna praca jest lepsza, druga praca jest gorsza.
Proponuję wyobrazić sobie, że ma pan teraz o trzydzieści lat mniej i idzie pan do rodziców powiedzieć im, że zamierza rzucić szkołę, studia albo nie podejmować pracy, bo chce zostać vlogerem. Co o tym myślicie? Wie pan, większość mojego pokolenia youtuberów mierzyła się w pewnym momencie z taką rozmową. I to nie jest łatwy temat powiedzieć komuś bliskiemu, że podejmujecie totalnie głupią decyzję, która prawdopodobnie z ich perspektywy nie ma absolutnie żadnego sensu. Co więcej, może być postrzegana jako poniżająca dla was w celu łatwego zarobku przed kamerkami. Przypomina to coś panu? Ale w końcu
To on mówi teraz o dziewczynach na kamerkach czy o youtuberach? Bo bycie youtuberem jest dużo bardziej poniżające.
jedna praca jest lepsza, a druga jest gorsza. Prawda?
Tak, są prace lepsze, gorsze. Żadna nie hańbi, ale jedna jest lepsza, druga jest gorsza.
Hashtag vloger to nie praca. Widzimy się na Twitterze Dominikary. Wybaczcie, że wtrąciłem się tutaj w cudzą aferę, ale potrzebowałem znaleźć jakiś pretekst, żeby ukraść Kasię Babis tytuł filmu. Pozdrawiam cię serdecznie. I dodatkowo osobiście nominuję całą aferę do tytułu najzabawniejszej dramy roku. I to co najmniej od dwa tysiące dziewiętnastego. Przysięgam, że jeżeli ten kanał w tym roku w końcu wystrzeli, to nawet zorganizuję wam specjalną galę, żeby wręczyć stosowną nagrodę.
Uuu!
Będziemy mieli swoje YouTube'owe złote maliny. A pan, panie Marcinie, właśnie został pierwszą nominowaną osobą w historii. E,
Jak to kurwa on? Przecież to moja dra... A, dobra, no w sumie to on zaczął tą dramę, co nie? I to... Dobra, no dobra. Ale też, też chcę małą malinkę. Jak on dostanie taką dużą złotą malinkę, to ja chcę małą złotą poziomkę do tego, okej? Da się załatwić?
Tutaj
Nie, bo moja. <laughs> Zebo. Nasza.
potrzeba jakiejś chwytliwej nazwy. Nagroda
<laughs> Widzisz, Zebo, tak to poszło. Zebo versus Mandzio, Mandzio versus Zebo, Mandzio i Zebo, Mandzio i Zebu versus jakiś inny pajac. O to to. Prostracji? Co? Kto? Co? Kto pytał? Prostracja to ona nawet nie pamięta, że brała w tym udział pewnie już. W końcu udało mi się zdać polski. Gratuluję. Dobra robota, Dupczo. Kasztan, dziękuję za trzy miesiące.
Złotego Kenijczyka imienia Marcina Dubiela. Ja tylko rzucam pomysły. Dobra, zejdźmy z
Dobra, pora na kaszankę, bo wszyscy chyba czekamy, co? A co jeżeli będzie bezbekowo?